Jak widzicie, od 2 miesięcy była taka konsternacja, oddadzą most, nie oddadzą, zrobią, nie zrobią, cyganią przed wyborami czy nie cyganią przed wyborami. Okazało się, że nikt nie kłamał, firma się absolutnie spięła. Ja to teraz powiem jeszcze raz publicznie. Ja lepszej firmy nie znam, która buduje tego typu obiekty, a już w samorządzie planuje 26 lat.
Ta przeprawa tymczasowa z lat 80., którą budowali przecież żołnierze, ona miała być tylko na chwilę. Wytrzymała 40 lat. Dzisiaj pan starosta powiedział, że bardzo jest zadowolony z wykonawstwa tej inwestycji. I ja głęboko wierzę, że ten most to nie jest most na 40 lat, na 50 lat, ale to jest most, który będzie stał tutaj 250 lat.
Ja tylko przypomnę, że jest to jedna z nielicznych inwestycji, które udaje się oddać przed terminem, przed czasem. Pan minister z pewnością potwierdzi. To jest duże wydarzenie, kiedy wykonawca może coś przygotować zgodnie z harmonogramem, ale to oddanie do użytkowania jest przed czasem, więc wielkie słowa uznania dla wykonawców. Naprawdę chapeau bas.
Jeszcze to trzeba rozliczyć. Nie jest to łatwa inwestycja, ale starostwo powiatowe jest w skali kraju wzorem do naśladowania. I życzę kolejnych takich inwestycji. O tym drugim moście, o którym pan starosta wspominał, chciałabym, żeby też powstał jak najszybciej.
Jakby nie było specjalnego zaangażowania pana wójta i tu bardzo, bardzo dziękuję. Na co dzień wspierał tą inwestycję, opiekował się nią i w wielu problemach nam pomagał rozwiązać problemy. Było ich niemało. Bardzo dziękuję Zarządowi Dróg Powiatowych, który również nas tu wspierał, który się opiekował nami na tej budowie.
Chciałem w pierwszej kolejności podziękować tym Państwu politykom, którzy zabiegali, lobbowali za tym, żeby po prostu ten piękny obiekt tutaj powstał. Chciałbym serdecznie podziękować inwestorowi, bo bez inwestora byłoby to niemożliwe. To jest jego własność, jego obiekt i że zechciał po prostu pan starosta tutaj nam ten most przebudować, wybudować tak naprawdę od nowa.